Prawdziwi ludzie, prawdziwe historie. W reportażach studia FGE. W jest jak ja tak zadał Mam w warsztacie sporo narzędzi, które zbierałem przez lata za zaoszczędzone pieniądze. I mam tam wiertarkę, spowarkę, szlifierkę i inne narzędzia. Mam drzeń, turbinę, tam I tak zbierałem, że u mnie w maszynce jest wszystko. Turbina i swarkę, swarkę. na to ja Latem pracuję w polu. Mam chłopca do pomocy i robi on to, czego ja już zupełnie nie mogę. We dwójkę doczepiamy np. siewnik do traktora i wyjeżdżamy na pole. Wówczas on odjeżdża i porozumiewamy się przez telefon. Gdyby coś się stało, na przykład traktor się popsuł czy coś innego, to razem remontujemy. Natomiast zimą Marina z rana idzie do pracy, a ja do swojego warsztatu. Przerabiam tam wózki inwalidzkie. Bo na przykład jest dziewczynka, która ma powykręcane wszystkie stawy i jest maleńka. I nie może jeździć na takim wózku z kółeczkami. I na nie może Uszyliśmy więc i rozmawialiśmy wraz z moim kolegą z technikum o tym, jak przystosować, czy to dla niej, czy dla kogoś innego wózek. Dzielimy się pomysłami, potem ja to rozrysowuję, idę do warsztatu i staram się wszystko wykonać. Robię na przykład dla tej dziewczynki ten wózek, jadę do niej i przymierzamy. Ona pojeździ trochę i mówi mi, co jest dobrze zrobione, a co źle, co jej pasuje, a co nie. Potem zabieram wózek z powrotem, zmieniam coś, udoskonalam, i potem ona już może jeździć. Takim obrazem ona jeździ. Ja słyszę, że. W Europie i w Amerik Słyszałem i oglądałem w internecie, że w Europie czy w Stanach Zjednoczonych takimi przeróbkami zajmuje się państwo. Jest wiele udogodnień. Człowiek wyjeżdża wózkiem, wysuwa się podest, człowiek wjeżdża wózkiem do samochodu, przesiada się i jedzie. A u nas inwalidzi w większości siedzą w domu, gdyż nie mają żadnych środków lokomocji. Widzicie w Sowieckim Sojuszu, że Panowała opinia, że w Związku Radzieckim nie ma inwalidów, że wszyscy są zdrowi, że mamy najlepszą na świecie opiekę medyczną. Bo nawet jeśli byli, to nie istniała dla nich żadna infrastruktura, nie mogli się nigdzie poruszać, nie było ich widać na ulicy. Pierwsi inwalidzi pojawili się po wojnie w Afganistanie. Byli młodzi, więc zaczęli się pojawiać. I nawet w naszych umysłach było to zakorzenione, że jak jesteś inwalidą, to już nie jesteś człowiekiem. Jesteś jakąś substancją, która niby żyje, ale w jakim celu? Nie wiadomo. Jaka ta substancja, która żywi, no za czym nie Niepamiętna. To jest jakby, jeśli nie tu Boga, to za czym Dla bo jeśli nie ma Boga, to po co żyjesz? Nie wiadomo. Do budowania komunizmu już się nie nadajesz, jak nie masz rąk czy nóg. Dla rodziny jesteś ciężarem, problemem. I takie myśli się pojawiały. Po co w takim razie żyć? Może lepiej umrzeć? Kilka razy próbowałem popełnić samobójstwo. Ale jak widać, dzięki Bogu bez rezultatu. Nieudaczne. Да. да. Хорошо, пойдем, потому что в восемь часов. Будет, будет, можно говорить. Ты жена, как он использует тебя, как двигатель, да? Красиво, да. Он меня использует, как красиво. Это был Советский Союз, и мы тогда не знали. Było to jeszcze za czasów Związku Radzieckiego. Nie wiedzieliśmy ani gdzie jedziemy, ani w jakim celu. Dostaliśmy rozkaz, okręt uzbrojono pełnym uzbrojeniem i popłynęliśmy, ale nie wiedzieliśmy nic. Oficjalna wersja brzmiała, że płyniemy, by ochronić terytorialne łowiska Związku Radzieckiego, które są naruszane. A oficjalna wersja, którą nam wskazała. наше команда, они сказали, что мы идем охранять советские рыболовные судна, на которые часто нападают какие-то да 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 что-то в этом роде оккупанты какие-нибудь, а на самом деле, конечно, была вот такая вот вещь. I kada. tam się to произошло że kada się обратно W drodze powrotnej statek uległ awarii, awarii na Morzu Barenca. Morze bardzo zimne. Temperatura wody 4 stopnie mure, Celsjusza. I gdy znalazłem się w wodzie przez 15, może 20 minut, wodzie, to to wystarczyło, by od no, wychłodzenia pojawiły 15, się odbrożenia. Minut 15, 20 minut Woda chłodna się. I po Paulił się obmarażenie. Na moment, kiedy Gdy wyciągnięto mnie z wody, wydawało się, że wszystko jest w porządku, ale z czasem było gorzej i gorzej. I w końcu dostałem się do szpitala. Ale zanim tam trafiłem, minęło kilka miesięcy. Przewieziono mnie do Moskwy. Za bardzo nie wiem, co się stało z innymi, którzy razem ze mną byli wtedy w wodzie. Ponieważ ja dostałem się do jednego szpitala, potem przeniesiono mnie do drugiego i trzeciego i po tych pobytach w szpitalach już nie wróciłem na statek. Zostałem przeniesiony do rezerwy i pojechałem do domu. I odtudę ja już nie wróciłem na karabel, mnie już odprawili do jak kamisowali. Ja nie mnoska nie dosłużył, miesiące I mnie kamisowali. Mnie było 29 operacji, z nich 27 amputacji, to Miałem 29 operacji, a 27 z nich to amputacje. Odbywało się to po kawałku: palce, stopy, potem coraz wyżej, do kolan, powyżej kolan, kolejne palce, u rąk, po jednym, po dwa. Zaczęli propadać ruki, od palce zaczęli, obryzali palce po mu po dwa, no tak od jakaz to była nasza pierystrojka. byli puste. Był to czas pierystrojki. Szpitale były puste, nie było tam lekarstw. I gdy na przykład poszedłem z problemem gangreny palców, nie mieli tam w ogóle lekarstw, więc wracałem do domu. Kupowałem butelkę wódki, piłem. I sam sobie obcinałem palce po kawałku nożyczkami albo żyletką. Żona nie mogła na to patrzeć. A jak krzyczałem i robiłem to. Żona gdzie to odwracała się, ja gdzie tam krzyczał, ruhał się Po jakimś czasie znów wszedłem do szpitala, oni coś tam czyścili, to się goiło. I tak trwało to przez 9, 10 lat. Ciężko było patrzeć na jego rany, na jego adaptację, cierpienie. Kiedy człowiek decyduje się na przemieszczanie się, spotkania z przyjaciółmi i bliskimi, wtedy staje się to bardzo skomplikowane. Z bliskimi, tutaj, to bardzo no, Wszystko no, było no, trudne. Była u mnie popytka, do e, Miałem ja pomysł, po by wyjechać do Izraela. Słyszałem, że tam medycyna jest na wysokim poziomie. Dowiadywaliśmy się i razem z żoną podjęliśmy decyzję o wyjeździe. Ale ja jestem Ukraińcem, żona Rosjanką. I nie udało nam się tam pozostać. Jeśli nie masz obywatelstwa, pomocy medycznej nie dostaniesz. A ja akurat miałem świeżą gangrenę na jednej z nóg. Powiedziano mi, tam jest taki chrześcijański ksiądz, on na pewno ci pomoże. Wybraliśmy się do niego, ale pobłądziliśmy, zgubiliśmy się gdzieś w Tel Awiwie i spóźniliśmy się całe dwie godziny. przyjechali na dwa godziny później, Zapamiętałem taki obrazek. Ten ksiądz stał przed budynkiem, cały zawinięty szalikiem, łzy leciały mu z oczu, kapało z nosa i mimo, że było gorąco, trząsł się cały, bo jak się okazało był przeziębiony i miał 39 stopni gorączki i całe te dwie godziny tam stał i czekał na mnie. Kiedy spotkaliśmy się, powiedział, pokażę ci lekarza, on cię obejrzy, ale trzeba będzie trochę zapłacić za wizytę. Powiedziałem mu, że ja nie mam pieniędzy. Więc on na to, że mi pożyczy. Ale w jaki sposób ja je tobie oddam? Wówczas on powiedział bardzo ciekawą dla mnie rzecz. Bóg mi odda. A ja nic z tego nie rozumiałem, ale tak powiedział. Jak to może być? Bohat I ja co Zastanawiałem się nad tym, co to za Bóg. I co to za człowiek, który tak chory z temperaturą stoi dwie godziny, zmarznięty na dworze, tylko dlatego, że obiecał. I płaci jeszcze sporą sumę pieniędzy, nie spodziewając się zwrotu. To nie mieściło się w mojej sowieckiej głowie. z mojej sowieckiej to nie wlażało w mojej jak to może być. A nas w Związku Radzieckim że Nas w Związku Radzieckim uczono, że wierzący to bardzo źli ludzie. Próżniacy, niechcący służyć w wojsku, nie chcą budować gospodarki kraju. Same złe rzeczy. Tak nas wyszkolono, że gdy jeszcze byłem w wojsku, to przed świętami Bożego Narodzenia czy Wielkanocy przyjeżdżała po nas milicja i jechaliśmy w pobliżu kościołów i cerkwi. Milicja je okrążała i gdy chcieli tam wejść młodzi ludzie, to oni ich nie przypuszczali. Ale gdy ci młodzi ludzie na siłę chcieli wejść, to milicja nie mogła używać siły, więc używali nas, wojska, i myśmy ich bili. A gdy były skargi, to milicja mówiła, nie, to nie my. To inni ludzie. I przez kilka lat brałem udział w takich akcjach i uważałem, że robią właściwe rzeczy. w takich Я считал, что я делаю правильно. <laughs> да, ну как-то. А потом уже как-то позже здесь уже. Позже, когда я вернулся с поводом при оказании следующих операций. Rozmyślałem nad życiem, nad jego sensem, nad tym, czemu wciąż i wciąż żyję. Bo, bo ze mną leżeli tacy sami jak ja i umierali po ósmej, po dziewiątej operacji. Był jeden mężczyzna, który przeżył dziesięć i umarł, bo nerki odmówiły pracy. A ja miałem ich 29 i wciąż żyłem i żyłem. A mnie ich 29 dziewięć. Ja się żywuję, mój żył. Так что... А была как раз у нас перестройка вот это вот, что Украина отделилась от России. У нас ничего не было. У нас не было бензина, у нас не было продуктов, у нас не было лекарств в больнице. Вот. И от боли я спасался водкой. Жена покупала водку, я пил. И пока я был пьяный, вот такой, оно не так болело. Потом я хмелел и За разом, где сам с этих Czy to nożyczkami, czy żyletką Myślałem, że takie życie nie ma sensu Marina poszła spać A ja pomyślałem, że to czas, by uwolnić wszystkich od mojej osoby A siebie od tego ciągłego bólu, który był nie do wytrzymania Wziąłem bandaż, złożyłem go po czwórnie, Zrobiłem pętlę i nawet z tym miałem kłopot, bo miałem już tylko kciuki. Zawiązałem pętel na szyi, przerzuciłem bandaż przez rurę od grzejnika, i pomyślałem sobie, że przykucnę. I wszystkie moje problemy się skończą. Tak też zrobiłem. W oczach mi pociemniało, straciłem przytomność. Ocknąłem się, jak poczułem, że ktoś mnie policzkuje. Może no to żona, Marina. Krzyczała na mnie, co ty robisz? Jak możesz tak robić. Byłam zszokowana i zła. Nakrzyczałam na niego i wyrzucałam mu, że tak się nie robi.